Kolejna środa, kolejne wideo z serii Awi Wednesday i kolejna ciekawa whisky w moim kieliszku. A dzisiaj będzie to Blended Malt Scotch Whisky POIT Dhubh, zabutelkowana w wieku 21 lat. Whisky od firmy Prabab na Linn. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław Porębski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj w moim kieliszku whisky POIT Dhubh. Blended Malt Whisky zabutelkowana w wieku lat 21. Jest to whisky, która powstaje na wyspie Skye w Szkocji i za produkcją tej whisky stoi firma Prabab na Linn. Może nie tyle za produkcją, co za blendowaniem i butelkowaniem tej whisky. A tą firmę założył niejaki Sir Ian Noble, który był wielkim propagatorem języka gaelickiego, gaelickiej kultury. Założył nawet szkołę języka gaelickiego na wyspie Skye. I tenże gentleman postanowił zająć się whisky. Postanowił on pójść w tym kierunku, zaczął tworzyć blendy, zaczął mieszać whisky i w taki sposób właśnie powstała jedna z trzech znanych marek tejże firmy. Mamy jeszcze takie whisky jak Chivek, Blended Scotch Whisky oraz McNamara bodajże, o ile pamiętam. Więc te trzy różne blendy wchodzą w portfolio tejże firmy, Prabab na Linn. Jeżeli chodzi o POIT Dhubh, mamy wersję 8-letnią, mamy wersję 12-letnią i mamy wersję 21-letnią. I my, moi drodzy, dzisiaj przyjrzymy się nieco bliżej tejże właśnie 21-letniej edycji, gdyż moim zdaniem jest to whisky ciekawa, na którą warto zwrócić uwagę. Z tą whisky miałem do czynienia już wcześniej, muszę przyznać, gdyż byłem posiadaczem pełnowymiarowej butelki. 700 cudownych mililitrów. I muszę przyznać, że whisky ta była dość ciekawa. Wprawdzie był to początek mojej przygody z whisky, jeszcze sporo wcześniej, przed rozpoczęciem YouTube'a. Także no, whisky ta nie pojawiła się na kanale nigdy, aż do dzisiaj, gdyż będąc w Londynie, odwiedzając sklepy, trafiłem na sampla po prostu i postanowiłem tąże właśnie whisky dzisiaj dla Was omówić.
43% whisky, która jest mieszanką tylko i wyłącznie whisky słodowych ze Szkocji. Z tego co wiem, w skład tej whisky również wchodzi destylat z destylarni Talisker. Więc takie było założenie, aby wspierać lokalny biznes, a wiemy, Talisker tutaj na wyspie Skye jest lokalną destylarnią dla tejże firmy Prabab Nalin. No nic, sprawdźmy, jak ta whisky pachnie i smakuje. W aromacie, muszę przyznać, jest bardzo fajnie. Jest bardzo słodko. Mamy tu wyczuwalne beczki po sherry oczywiście. Mamy odrobinę dymu. Jest to taki bardzo fajny, ogniskowy, trochę morski dym. Dym ogniskowy, nuty morskie. Mamy tu trochę słoności, co wskazywałoby na to, że jest tutaj gdzieś ten Talisker. Ale mamy tak, sporo czekolady, sporo rodzynek. Mamy kandyzowaną skórkę z pomarańczy. Jest brzoskwinia. Jest taka delikatna nuta herbaciana, takiej śniadaniowej herbaty. Nuta kakao. Nuty kawowe się przewijają. Są takie delikatne nuty skórzaste, nuty tytoniowe tutaj również. Ogólnie całokształt jest bardzo fajny. Jest to bardzo przyjemna whisky w aromacie. Alkohol jest bardzo fajnie ukryty, mimo tego, że to jest świeżutko otworzony sample. Więc jest to tak naprawdę pierwszy mój kontakt ze świeżo otwartą whisky. Podejrzewam i pamiętam zresztą, mając tą butelkę, że ta whisky z czasem stanie się bardziej energiczna, ona się otworzy, ona się jeszcze bardziej zbalansuje. Ona jest bardzo nieśmiała w tej chwili, jest bardzo cicha, bardzo niepozorna, jest po prostu zamknięta. Idziemy do smaku. W smaku jest dokładnie tak, jak to whisky zapamiętałem z dawnych lat. Miodowa słodycz, rodzynki, mleczna czekolada. Tutaj mamy dobre przełożenie aromatu na smak.
Są nuty morskie, nuty delikatnie solankowe. Jest trochę tego dymu ogniskowego. Ale czuć tutaj dojrzałość tego destylatu. Mamy skórę, mamy taką bibliotekę, starą książkę. Jest trochę takich nut tytoniowych. Whisky bardzo mocno owocowa, bo mamy i rodzynki, i pomarańcz, i trochę brzoskwini, trochę być może nawet takich śliwek, powiedziałbym, delikatnie wędzonych. Jeszcze jeden. Whisky fajnie ułożona, fajnie zbalansowana. Wszystko ze sobą gra. Fajnie skomponowana. 43% tutaj, powiem szczerze, nie jest przeszkodą. Choć wiadomo, gdyby było 46 albo i więcej, byłoby jeszcze ciekawiej. Natomiast ta whisky, jeżeli chodzi o całokształt, prezentuje się dość ciekawie. Jest bardzo przyjemna. Mamy sporo sherry, mamy sporo dymu, do tego sporo miodowej słodyczy, do tego mamy takie nuty właśnie morskie, lekko słone, trochę takich właśnie tytoniowo-skórzano-książkowych aspektów. Jeszcze jeden łyczek. Po przełknięciu pojawia nam się jeszcze więcej owoców. Spod tego kożuszka sherry wydobywają nam się takie świeższe owoce. Coś jak jabłko, coś jak gruszka, brzoskwinia. Cały czas mamy ten dym. Cały czas mamy te słone nuty, morskie nuty, słony karmel. Taki fajny, rozgrzewający aspekt cynamonu. Idąc dalej do finiszu, finisz przyjemny, słodki, rozgrzewający, delikatnie słonawy, sporo sherry, sporo czekolady, trochę kawy, trochę tej takiej skórzastości, tytoniowości gdzieś tam pozostaje. Jest ten przyjemny dymek tutaj w finiszu. No whisky ogólnie fajnie ułożona, fajnie zbalansowana. Tak jak mówiłem, z czasem na pewno będzie jeszcze ciekawy, kiedy ta whisky się utleni, otworzy, będzie jeszcze przyjemniejsza. Tak to wygląda, moi drodzy, jeżeli chodzi o 21-letnią whisky POIT Dhubh. Napiszcie mi w komentarzach, czy mieliście styczność z tą whisky, jakie są Wasze opinie, jakie są Wasze odczucia na temat tejże edycji. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii, Waszego zdania w tejże kwestii. A ode mnie to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.